Dziś będzie o amerykańskich speechwriterach i pewnej książce. Książce wyjątkowej, bo rzadko się zdarza, by premiera książki stała się wydarzeniem. A tak jest w przypadku tej książki. Chodzi o tytuł Say It Well: Find Your Voice, Speak Your Mind, Inspire Any Audience. Autor Terry Szuplat, choć Amerykanie i on sam o sobie mówi Zuplat. Nie ma jeszcze jej polskiego wydania, ma być wkrótce, ale już dziś warto o niej pomówić, bo jak wspomniałem, jej premiera to swoiste wydarzenie. To pierwsza od dwudziestu lat książka napisana przez speechwritera Białego Domu. I już sam ten fakt powinien skłonić zainteresowanych komunikacją do sięgnięcia po tę lekturę. Dodam jednak jeszcze jedną zachętę. Książka jest naprawdę dobra. To jest podcast Prosta Komunikacja, a ja nazywam się Piotr Garlej. Moją misją jest to, by być Twoim przewodnikiem po świecie prezentacji i komunikacji. Byś mogła, byś mógł rozwijać swoje kompetencje komunikacyjne i tym samym swoją karierę. Rozmawiamy więc tutaj o skutecznej komunikacji w biznesie, o prezentacjach i retoryce. Odcinek dwudziesty pierwszy. Amerykańscy speechwriterzy i książka Say It Well. Terry Szuplat przez osiem lat pisał przemówienia dla prezydenta Baracka Obamy. Po tym jak odszedł do biznesu, postanowił przelać na papier swoje spostrzeżenia o pracy speechwritera najważniejszej osoby na świecie. Szuplat nie był jedynym speechwriterem w Białym Domu. Mowy dla prezydentów U S A pisze cały sztab speechwriterów. Nie, Szuplat nie był tym, który napisał najsłynniejszą przemowę dla Baracka Obamy, czyli Yes We Can. Tę napisał późniejszy szef zespołu speechwriterów Białego Domu, Jon Favreau. Swoją drogą warto odnotować, że w momencie pisania tej przemowy Favreau miał dwadzieścia osiem lat. Wracam do wątku głównego. Terry Szuplat i jego książka Say It Well. Terry Szuplat specjalizował się w pisaniu mów z zakresu polityki zagranicznej U S A. Z tego powodu zwiedził też z prezydentem Obamą ponad czterdzieści krajów. Swojsko brzmiące nazwisko Szuplat, wymawiane z angielska właśnie Z, a nie Sz, nie jest przypadkiem. Jego rodzina, jak przyznał w książce, pochodzi z terenów należących dziś do Ukrainy. W rozmowie ze mną, którą możesz znaleźć na angielskojęzycznym kanale YouTube, przyznał jednak, że bardzo możliwe, iż teren ten to jednak Polska. Od co najmniej dwóch pokoleń Szuplaci czy Zuplaci mieszkają na wschodnim wybrzeżu U S A. Książka już teraz jest bestsellerem w Stanach Zjednoczonych. Wkrótce ma być opublikowana także po polsku. Czy warto po nią sięgnąć? Zdecydowanie tak i to z kilku powodów. Oto one.
Po pierwsze, zdroworozsądkowe zasady komunikacji potwierdzone autorytetem. Książkę Szuplata traktuję jako uaktualnienie obowiązującego kanonu w świecie komunikacji. Co jakiś czas pojawia się potrzeba zrewidowania zbyt kostycznych zasad, które funkcjonują w świecie prezentacji i komunikacji. I jedną z nich było zalecenie, by koniec prezentacji czy przemówienia kończyć w inny sposób niż dziękuję. Szuplat odpowiada za to, a dlaczegoż by nie? Dlaczego mówca ma nie dziękować za prezent, jakim jest uwaga publiczności przekazana mówcy? Szuplat rozprawia się też z mitem, że w dobrych prezentacjach trzeba najpierw powiedzieć, co zamierza się powiedzieć, potem powiedzieć to, a na końcu powiedzieć, co się właśnie powiedziało. Szuplat podsuwa inne struktury, dużo subtelniejsze i zdecydowanie skuteczniejsze. Podpowiada więc, że zamiast mówić, co się za chwilę powie, lepiej zacząć przemowę od kilku słów lub zdań pochwalnych na rzecz mówcy. To zawsze, absolutnie zawsze działa. Momentalnie skupiamy uwagę odbiorców na naszych słowach, no bo któż z nas nie lubi przysłuchiwać się, jak nas chwalą. Po drugie, książka to próba znalezienia świętego graala komunikacji. Książka Say It Well to coś więcej niż przemyślenia uznanego speechwritera i dekonstrukcja stylu komunikacyjnego Baracka Obamy. To moim zdaniem próba znalezienia świętego graala komunikacji, czyli znalezienia unikalnej formuły, by zostać mistrzem komunikacji. Czy ta próba jest udana? Każdy niech odpowie sam sobie po przeczytaniu książki. Natomiast dla mnie samo podjęcie tej próby jest w pełni satysfakcjonujące. Znalazłem bowiem w książce wiele różnych przykładów świetnych prezentacji i mów. Nie tylko Obamy, ale i też mało znanych ludzi, którzy dzięki charakterowi, dobremu przygotowaniu i kilku dobrym technikom stworzyli przemowy wybitne. Wśród przywoływanych osób jest na przykład młody piłkarz Bayernu Monachium, bibliotekarka z małego miasta w Stanach, czy młody poeta, czy aktywista klimatyczny. Możesz więc znaleźć inspirację nie tylko z amerykańskiej polityki, ale też z szerokiego przekroju tematów. Po trzecie, jedno zdanie, od którego zaczyna się skuteczna komunikacja. To jedno z najważniejszych zdań, jakie znalazłem w książce, brzmi: skuteczna komunikacja zaczyna się od opowieści, którą opowiadasz sobie o sobie samym. To absolutny początek drogi ku mistrzostwu komunikacji. Jeśli się dłużej nad tym zastanowimy, to właśnie to jest coś, co odróżnia mówców wybitnych od przeciętnych. Wybitni mówcy wiedzą, kim są, o jaką sprawę walczą, w co wierzą, wiedzą też, jak chcą osiągnąć swój cel. Z tej wiedzy i wiary rodzi się pasja, energia i przekonanie. Jeśli tej wiary nie ma, Brak też i pasji, a bez uzewnętrznienia tej pasji trudno porwać tłumy i poprowadzić je w jakimkolwiek kierunku. Zanim więc zaczniesz skupiać się na technikaliach i szczegółach prezentacji, zacznij od fundamentów. Odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego ten temat prezentacji lub mowy jest dla ciebie tak ważny. Jeśli znajdziesz w sobie silne przekonanie, że to najważniejsza sprawa, o jaką trzeba walczyć, wtedy jesteś na dobrej drodze, by porwać tłumy. Po czwarte, zasada pięćdziesiąt dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć. To zdecydowanie najważniejsza zasada, jaką wyjaśnia Szuplat. Nie będę zdradzał pełnej formuły, skupię się tylko na pierwszej liczbie. Co oznacza pięćdziesiąt? Oznacza, że pięćdziesiąt procent czasu, jaki mamy na napisanie przemowy czy stworzenie prezentacji, powinniśmy poświęcić na research, analizę i refleksję nad tematem. Tak, aż pięćdziesiąt procent czasu speechwriterzy Białego Domu poświęcają na prokrastynację. Zanim napiszą pierwsze zdanie przemowy, dają sobie czas na przemyślenie tematu. To kontrintuicyjne podejście do powszechnego sposobu tworzenia wszelkich prezentacji czy przemów. Większość osób od razu chce siąść i zapełnić literami pierwszą stronę i pierwsze slajdy. To błąd. Jak subtelnie ujął to Hemingway, first draft of everything is always shit. Nie zadowalaj się więc pierwszymi pomysłami, jakie przychodzą ci do głowy. To tylko pierwsze pomysły. Pomyśl dłużej. Zastanów się, jak można ująć temat inaczej, lepiej, głębiej. Jeśli najlepsi specy od komunikacji poświęcają aż pięćdziesiąt procent swojego czasu na refleksję wokół tematu, ty też pomyśl nad swoimi tematami dłużej. Nie włączaj od razu PowerPointa. Otwórz notatnik, weź długopis i porozpisuj swoje pomysły. Nie przywiązuj się jednak do nich. Im dłużej będziesz temat analizować, tym większe masz szanse, że ujmiesz go w sposób nietuzinkowy. Książka Terry'ego Szuplata to moim zdaniem element współczesnego kanonu lektur obowiązkowych o komunikacji. Stawiam ją na równi z książkami Simona Lancastera, Gara Reynoldsa, Nancy Duarte czy Carmina Gallo. Czy czegoś mi w niej brakuje lub uwiera? Nie nazwałbym tego wadą książki, raczej jej specyfiką. Mało jest w książce przykładów komunikacji ze świata biznesu, więcej za to ze świata polityki i spraw społecznych. Ale nawet i osoby chcące rozwinąć swoje kompetencje komunikacyjne w biznesie też znajdą w niej ogrom inspiracji. Naprawdę warto.
Terry Szuplat nie jest najsłynniejszym amerykańskim speechwriterem. Pierwszym wybitnym speechwriterem, o którym było głośno, bo odegrał ogromną rolę w sukcesie prezydenta, był Ted Sorensen, speechwriter Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Absolutna legenda. Sorensen był kimś więcej niż tylko speechwriterem. Był najbardziej zaufanym doradcą prezydenta. Niedawno przeczytałem jego autobiografię, książkę Counselor, czyli doradca. Opowiada w niej między innymi o jedenastu latach spędzonych u boku Kennedy'ego, aż do ostatnich dni jego życia, kiedy J F K został zastrzelony. To niezwykła lektura, bo dała wgląd w codzienność pracy prawej ręki prezydenta. Jednocześnie Sorensen to niezwykle skromna osoba. Nie przecenia swojej roli u boku jednego z najwybitniejszych prezydentów U S A. Mówi, wielkie mowy są wielkie nie z powodu doboru słów, ale z powodu zasad i pozycji mówcy. Mówiąc językiem Arystotelesa, o wielkości mów decyduje przede wszystkim etos mówcy. Kennedy dla Sorensena to ucieleśnienie idealnego męża stanu. W długiej biografii Kennedy'ego, którą napisał i w wydanych pod koniec życia swoich wspomnieniach, Sorensen nie pisze nawet jednego złego słowa o J F K. Kennedy i Sorensen to było ciekawe zestawienie. Dwa przeciwieństwa. Kennedy pełen energii, pomysłów, pasji. Sorensen z kolei wycofany, małomówny, typ intelektualisty. Uznany za najwybitniejszego prawnika na swojej uczelni, refleksyjny, analityczny, ten, który potrafił doszukać się w pomysłach prezydenta konsekwencji, których nikt z otoczenia nie był w stanie przewidzieć. Stąd Kennedy zawsze trzymał go blisko siebie. Sorensen opowiadał o fenomenie J F K w ten sposób. Jego sukces to nie był efekt zręcznie napisanych mów. Jego sukces wynikał z ogromnej potrzeby prezydenta wprowadzenia reform, śmiałych pomysłów i energii. To nauka też dla nas. Jeśli niewiele mamy przemyśleń, nie mamy pomysłów, to nawet najpiękniej napisane przemówienia czy prezentacje niewiele zdziałają. Istotą każdej komunikacji jest meritum. To, jak to meritum zostanie sformułowane, ma ogromne znaczenie, ale bez meritum forma nie ma żadnego znaczenia. Przypominam o tym, bo czasami zgłaszają się do naszego studia prezentacji firmy, które chcą, byśmy stworzyli dla nich piękne prezentacje. Ale gdy pytamy, jaka jest głębsza myśl stojąca za tą prezentacją, z rozbrajającą szczerością nasi rozmówcy mówią, no właśnie nie ma tam nic specjalnego, dlatego chcemy, by forma odciągnęła uwagę od braku meritum. No to tak nie działa. Nie działało to sto lat temu, nie zadziała i dziś. I przypomina o tym Sorensen, ten, który napisał słynny tekst Nie pytaj, co twój kraj może zrobić dla ciebie, zapytaj, co ty możesz zrobić dla swojego kraju.
Kennedy'ego i Sorensena dzieliło wiele, choćby wiek. Sorensen był aż o jedenaście lat młodszy od i tak młodego Kennedy'ego. I to przypomina parę Obama-Favreau, o którym wspomniałem na początku. Favreau napisał najsłynniejszą przemowę Obamy, tę, w której Obama skandował Yes, we can, i napisał ją w wieku zaledwie dwudziestu paru lat. Podobieństw między tymi parami jest jednak znacznie więcej. Pozycja Obamy w momencie startu w kampanii do prawyborów była podobna jak pozycja Kennedy'ego. Na początku żaden z nich nie był faworytem. Jednak ich energia, a przede wszystkim wybitne mowy, jakie wygłaszali, dały im ogromne poparcie. Jon Favreau jako speechwriter jest jednak dużo bardziej tajemniczą postacią niż Sorensen. Sorensen napisał swoje wspomnienia. Favreau, mam wrażenie, że w pewnym momencie wypalił się jako speechwriter. Został szefem sztabu speechwriterów w Białym Domu zaraz po tym, jak Obama wygrał wybory, ale nie wytrwał do końca drugiej kadencji. Odszedł od speechwritingu i zaczął z trójką znajomych nagrywać podcast komentujący bieżące wydarzenia polityczne. Zresztą bardzo popularny podcast Pod Save America. O speechwritingu, o przemowach, o tym, jak pisał słynną mowę Yes We Can, nigdy tak naprawdę nie opowiedział. Tym większą uwagę warto obdarzyć książkę Terry'ego Szuplata. Szuplat przez kilka lat pracował pod kierownictwem Favreau. Zdradził tam więc wiele technik i sposobów pracy nad mowami dla najwybitniejszego człowieka na świecie. Warto zwrócić uwagę na tę książkę nie tylko ze względu na to, że pisał mowy dla prezydenta U S A, bardziej dlatego, że pisał dla samego Obamy. Bo Obama, cokolwiek by o nim nie mówić jako o prezydencie, jako mistrz komunikacji jest niezrównany. Naprawdę, spośród wszystkich żyjących ludzi Obama to zdecydowanie jeden z kilku najwybitniejszych mówców. Co do speechwriterów Obamy, schedę po Favreau jako szefa działu speechwriterów przejął Cody Keenan. Keenan w jednym z wywiadów opowiada o tym, co było charakterystyczne w stylu Obamy. I opowiada w ten sposób. Barack Obama przygotowywał się do wygłoszenia corocznego orędzia o stanie państwa, tak zwanej Union Address. Mowę pisał mu właśnie Cody Keenan. Obama po przeczytaniu draftu przemowy poprosił Keenana na rozmowę i zaczął ją w ten sposób. Wiesz co, Cody, to najlepszy draft, jaki mieliśmy kiedykolwiek na osiem dni przed Union Address. Ale mamy jeszcze osiem dni, więc możemy go ulepszyć, prawda?
Na te słowa mina speechwritera oczywiście zrzedła, a Obama ciągnął dalej. Chodzi o to, że w tej przemowie jest wszystko tak, jak trzeba. Każde zdanie ma tu moc. Każde jest dziesiątką. Ale wiesz co? Potrzebuję tutaj dziesiątki, a tutaj siódemki, tutaj czwórki, tam szóstki. Wiesz, o co chodzi? No nie do końca, odpowiedział Keenan. Więc Obama w ten sposób. No to ujmę to inaczej. Słuchasz może Milesa Davisa? Keenan przyznał, że nie, ale chętnie przesłucha. Obama więc tłumaczy dalej. Wiesz, co mówią o Milesie Davisie? Że o sile jego muzyki decydowały nuty, których nie grał. Cisza. Wieczorem idź więc do domu, napij się drinka i posłuchaj Milesa Davisa. A jutro wróć i znajdź mi w tej przemowie fragmenty ciszy. I to jest charakterystyczne dla wszystkich speechwriterów. Pisanie, poprawianie, redagowanie, znowu poprawianie, poprawianie, poprawianie i tak w kółko, aż do deadline'u. Michael Waldman, były speechwriter Billa Clintona, wyznaje w jednym z wywiadów, że Bill Clinton już na miesiąc przed wygłoszeniem Union Address zaczynał pracę nad przemówieniem, a potem otrzymywał około dwudziestu kolejnych wersji przemowy. Po każdej wersji były poprawki, zmiany, ulepszenia. Mistrzowie komunikacji nie poprzestają na pierwszej czy drugiej wersji. Wiedzą, że mistrzostwo wymaga dopracowania. Tak jak mówił Hemingway, o czym już wspomniałem. Pierwsza wersja czegokolwiek zawsze jest wiadomo do czego. Amerykańscy speechwriterzy z naszej polskiej perspektywy mają, wydawać by się mogło, talent. Może to jednak nie talent, a trochę więcej wysiłku włożonego w pracę. Rozmawiałem o tym kilka miesięcy temu z Markiem Stączkiem. Jest speechwriterem, trenerem storytellingu, autorem kilku wybitnych książek. Powiedział tak: zobacz, jak do Polski przyjeżdżali amerykańscy prezydenci ze swoimi świetnymi mowami, nasi prezydenci zawsze starali się im dorównać. I okazuje się, że najlepsze mowy polskich polityków to były mowy wygłoszone w towarzystwie amerykańskich polityków. No właśnie, czyli publiczność podnosi poprzeczkę. Kiedy chcemy, możemy. Michał Rusinek z kolei w rozmowie ze mną o prostej komunikacji wyznał jeszcze coś innego. Powiedział: zawsze zastanawiałem się, jak to możliwe, że w amerykańskich serialach czy filmach są tak dobre dialogi, toasty czy wszelkie mowy. Myślałem, a pewnie scenarzystów mają świetnych. Ale nie. Byłem jakiś czas temu na uroczystości pożegnalnej Stanisława Barańczaka w Stanach Zjednoczonych. I akurat tam przemawiali intelektualiści polscy i amerykańscy. Amerykańscy mówili krótko, wzruszająco i z humorem. Polscy wprost przeciwnie.
Amerykańska szkoła przygotowuje lepiej swoich uczniów do tego, by zabierać głos publicznie. Przekonałem się o tym całkiem niedawno, kiedy byłem w U S A w firmie N B C Universal, jednej z największych firm medialnych na świecie. Mieści się na samym środku Manhattanu. Przeprowadziłem tam kilka warsztatów z tematu, jak tworzyć prezentacje biznesowe. I widziałem z bliska poziom komunikacji Amerykanów. Miałem więc porównanie. I faktycznie poziom bazowy umiejętności komunikacyjnych w Stanach Zjednoczonych jest naprawdę wysoki. Uczestnicy warsztatów mówili płynnie, byli pewni siebie, w pełni przekonani co do tego, że wygłaszają ważny temat i że stoją na solidnym gruncie. Nie znaczy to, że mówili idealnie, popełniają też wiele błędów, ale ten poziom bazowy, no muszę przyznać, że jest wyższy niż w Polsce. Czy nadrobimy tę lukę? Mam nadzieję, że tak. Z tego powodu zachęcam Cię do przesłania linku do tego podcastu swoim znajomym, rodzinie, polubienia, napisania recenzji w serwisie podcastowym. Im więcej osób słucha tego podcastu, tym większa szansa, że nasza ogólnonarodowa komunikacja podniesie się do amerykańskiego poziomu. Przy okazji zachęcam Cię też do obejrzenia mojego wywiadu z Terrym Szuplatem, autorem książki Say It Well. Wywiad dostępny jest na moim angielskojęzycznym kanale Piotr Garlej on Presentations. By znaleźć jeszcze więcej rad na temat komunikacji, prezentacji i retoryki, zapisz się na mój newsletter na stronie studio myślnik prezentacji kropka p l ukośnik newsletter. A jeśli chcesz zostać mistrzem lub mistrzynią komunikacji, zapytaj mnie o szkolenie dla Ciebie lub Twojego zespołu. Do usłyszenia.